Cześć wszystkim, z tej strony Keczup Łagodny. W dzisiejszym odcinku jesteśmy z...
Dirtem.
Czemu, jak coś, to wiecie, czemu jesteśmy smutni? Bo to już jest piąta próba nagrywania. I się nie da, no po prostu nie da się. Bo albo ktoś wejdzie, albo coś się zepsuje, rozwali, o. Nie przypominaj sobie już tego wcześniejszego, co tam odwali.
Na końcu odcinka coś powiem, jak wyłączy.
No właśnie coś... Możesz tą piosenkę na koniec wyłączyć. Ale nie masz telefonu przecież. <laughs>
Zabiorę jej po prostu telefon i tyle.
No. A ty masz swój. A, żeś zapomniał wziąć.
Nie mam. Ono.
Zapomniał wziąć telefon, bo gdzieś do Kielc jechał.
No. Miałem na park linowy jechać.
A się nie udało.
No, bo było za późno.
Było za późno i się nie udało. Tak?
No.
Ja nie lubię parków linowych trochę.
Akurat ta zjeżdżalnia, co się na niej siedzi, to jest najlepsza. No ten,
Zawsze gdzie się siedzi, to jest fajnie.
<laughs> No.
Bo można odpocząć przynajmniej.
Albo też można się walnąć w głowie.
Ktoś jest z Ukrainy, przykro mi.
Serio?
Mhm. Jo.
Nie, to jest Finn.
To z Chin.
Uje!
To nie był gościu z Chin, to był z Japonii. Ja tu muszę dostać 500 pucharków, żeby zrobić tylko tyle. O!
<laughs> Pomyliłam się.
A ta. Tu mamy sobie skrzynkę.
Tylko nie możemy.
No właśnie.
Bo ktoś tu nie kupił sobie dużego karnetu. Żartuję.
Ale ja kupowałem przecież.
To była po prostu magia.
No magia, bardzo magia.
Jeszcze dostał dwie, trzy postacie z tego karnetu.
Dzisiaj dostałem 5 postaci ogólnie.
No. Otis.
Stu, Low, <laughs> Squeak i coś jeszcze chyba.
Czekaj, przypomnę.
I tyle. Ale...
I Otisa.
No, ale mówiłeś.
A.
Ej, tu są odblokowane rzeczy tylko z karnetem zadymiarskim. I tyle tego tu jest. Komu by... Ej, chciałoby ci się to wszystko robić?
A tobie?
No, bo mi cały karnet tu kończył przecież.
Nie.
W jeden dzień!
O 5 mogę razy odświeżyć misję. Zaakceptuj. A ja nie chcę tym grać.
A ja nie chcę.
Co
Weź sobie Spajka. O, tu masz coś już tego.
do Spike'a.
Za 8!
Nie! 15 przeciw... Dobra, ja to biorę. 15 przeciwników pokonać. To wiesz co wezmę?
Łatwizna o tobie.
Mi też. Knockout, bo tam się najfajniej zabija. Chociaż w solo też się da zabić. I dajcie suba i lajka, bo to bardzo rozwija kanał.
Sorry.
Możecie komuś mnie polecić, jeżeli tylko fajne są według was moje filmy.
No. To jest najlepsze.
Ta gra?
No.
Ta gra?
Nubasy, bo już stracili dwóch.
<laughs> Mówiłeś coś?
Ale nuby! <laughs>
Ja nie zdążyłem.
Bo! Nawet nie, nawet...
Nie wiem, jak się nazywa.
Kto?
Bo ma 3 znaki zapytania.
A! Ale dziwne.
O i no nie wie, jak się też chyba gra.
No, no, no.
I co jest?
Ale...
Bobo! Jak ją wywalił do tyłu. Jest! Czemu ja powiedziałem jos? Zamiast jest. Czemu ja wziąłem łapkę w dół przecież? I słuchajcie, Otis. On się w głowę nawala tym.
Co? Ale dziwne. Prawie czwórka! No nie!
<laughs> Brakowało.
Jeszcze zrobiliśmy taką głupią minę.
Jaką?
Taką.
Ej, ale wiesz co? Bo tutaj ogólnie...
Było coś za darmo.
Nie. Nie mogę tej Shelly dostać, noobskiej.
Ale ja już chyba już miałam.
No bo ty wcześniej zainstalowałeś. Ja mam więcej ludzików niż ty. I co teraz zrobisz? No co teraz zrobisz? Dobra, gramy.
To chcę do ciebie dołączyć z jakimiś trzema serduszkami.
Co?
No.
Ale kto z trzema serduszkami?
Zobaczysz na koniec.
O Boże, kochany.
Jakie to trudne.
I ktoś ma też legendę, widzę, ten Spike był. Zrobimy sobie tunele.
Ej no! Dwa spajki.
Ale patrz, widzisz tu? To się tak rozwala, to wybucha i jest więcej miejsca przynajmniej.
Widzicie? Dwóch spajków.
Ej, zabiłem już! Nie, ta Ems.
Spajka!
Ems zabiła, ale ja jej pomogłem.
Hmm?
Fajnie.
Już pewnie miała...
Nie, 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 nie rzucaj tego do mnie, gościu. Bo jak strzelamy.
Myślałem, że masz tego nie Broka, tylko no.
Broke. Broke Heaven, ja zabiłem gościa.
Albym sobie pograł w Brookhaven na Robloxie.
Może coś nagramy jeszcze dzisiaj z Robloxa.
Nie wiem.
Najwięcej filmów ile nagrałem... O Boże, co to było? Najwięcej filmów ile nagrałem...
Najwięcej filmów to nagrał z Brawl Starsa? Nie.
Nie, nie chodzi ile najwięcej w jednym dniu. O.
Ile?
5. Zostałem ja i Belle. Proszę, zakolegujmy się.
Bella jest nubska. Ale świnia.
Nie mów. <laughs> Cicho. No tak.
Ale nie koleżanka.
No co? No nie koleżanka, widzę właśnie. Z Legoną się nie zakoleguje.
Ale noob. <laughs> Ale nie umie przejść.
Ona się boi.
Aaa!
Ale ona już jest ze mną kolegą. Ale nie, ona mnie zabije. Ona mnie chce zabić.
O nie, zabijesz się.
No i...
No i ketchup, no.
Ale... No co?
Już nic.
Była moja przyjaciółka.
Jeszcze mi cię zabiło, tak?
Mogłem ja ją zabić.
No właśnie.
Ale trudno. Polubiłem się z nią.
Co? Co to jest kaktus?
No.
Ale fajny. Ty też musisz to kupić?
Nie.
A, możesz. O, masz te ulty trzy.
A, no mogę.
Trzy ulciki.
Kurde, zabili mi koleżankę.
Ale nuby!
Wiesz, jak to teraz wygra, to ten gościu dostaje tego.
Wiem.
Jest! Wygraliśmy, ale... Z tą Bellę, czemu ona kopie tą broń jeszcze?
Nie wiem.
Takie...
Może jest taka nubska, że nie umie sobie ten podnieść broni.
Poradzić. Ale ona tak to robiła i nie mogła podnieść. Teraz jej się ta broń... O, jest.
Szkoda, że nie było...
Jeszcze tu była.
A.
O, trudno będzie.
Fromage.
Frank.
O!
No Franka mają.
Fraka masz różnie, a nie.
Nie ja, tylko oni. Ten Frank się w ogóle...
A, pamiętam tą głupią mapę.
Nie! No ona jest głupia, masz rację.
No, bo trzeba się teleportować.
Nie trzeba.
A tam to co jest?
Ale można. Nie musisz się teleportować.
Ale to jest akurat druga mapka.
Jezus Maria!
Czy...
Co się...
Czy...
Czy ona... Co?
Co? Nie da się tak pokonać Franka!
Jak i... Da się widocznie. Tu się tepnie na pewno ktoś.
Na bank.
Dobra, nie da się.
O!
Nie chcą.
Teraz ktoś się pewnie tepnie.
Ktoś tu był.
Na bank.
Jaka ona jest mocna ta Jackie.
Jackie. Jaki... No!
Dlaczego ja tak głupio krzyczę?
Ale właśnie, dlaczego ty to robisz?
Nie wiem, bo mi się...
Ja nie jestem tobą i nie wiem. No nie? To już jest 9 minut, wtedy to pół godziny. O.
Nie! Nie lubię, jak on się bije po głowie.
Kto?
Edgar.
A. Ale wiesz, że tam jest Edgar i tu.
Wiem.
Tu jakiś...
Dobrze, że nie ma tego.
Jezus! Umarłem.
Dobrze, że nie ma tego podróżnika.
Kruka nie mają w ogóle. A. I nie, nie, nie.
Najlepiej się ma tego
Squeaka.
Edgara i tego podróżnika. Wiecie, kto to jest?
Jakiego podróżnika?
No ten, jak on się nazywa? Ten podróżnik. Ja mówię na niego podróżnik, bo on ten z okularami. Tym. Szkiełkiem.
Nie wiem, o kogo ci chodzi.
Napiszcie w komentarzu. Może wiecie.
Szkiełkiem? Nie! To jest porąbane.
Pokażę ci na końcu filmika. No jak to przejdziesz.
Jak chyba oni to przejdą, wiesz?
A.
Co?
Spalone? To jest mocno wypieczone.
Nie mów tego na końcu, nie mów tego. To jest przekleństwo.
Czekaj.
Nie rób nic.
Pokażę ci tego.
Podróżnika.
Ja mówię na niego podróżnik, bo on jest. To jest syn, a to jest tata.
Skąd wiesz?
Ja wiem. Z YouTube'a.
Ale skąd? A wiesz, że na YouTubie też są kłamstwa czasami?
No wiem, ale...
A żona jest... Ona.
No, chyba.
Tylko żona jest... Tak!
Powiedziałem chyba, nie wiem.
A wiesz, że to... I to... I... Uwaga.
Moje ulubione postacie,
I wiesz, kto jeszcze? I to są bracia wszyscy? Ten dziadek. Ten dziadek. I ten dziadek. To są bracia.
powiem ci,
I ten dziadek chyba też. Ale ten dziadek też jest brat.
Sam jest najlepszy. Sam jest koksem. I też kruk.
Ale chcę mieć te. Kruka, wiecie, że jak się kilka razy, to jest na pewno kłamstwo. Idziecie sobie tu, nie? Bierzecie to, wciskacie to i kilka razy na kruka. Czekajcie, zaraz wracamy. Robiliśmy to 15 minut, to wciskaliśmy.
I się tego nawciskałem, palce mnie już bolą, dlatego nie będę mógł grać. Żartuję, palce mnie nie bolą, ale troszkę.
Troszkę go pieko.
<laughs> Ten...
<laughs> Pieko jak ta. Dzisiaj jadłem pizzę tą salami. I tam była ta.
Serio?
I tam była papryczka jalapeno.
Serio.
Jak to piekło!
Jak w te paluszki.
Ja musiałem polecieć do oczka wodnego. <laughs> I musiałem się troszkę napić.
Ja.
<laughs> Ale za to wyplułem trochę.
Aha, a wiesz, że tam psy mogły sikać?
Wiem. Ale to mogło być, ale to jest zarośnięte.
Ale,
No, tu są jakieś głupie kwiatki i tam.
ale wiesz, jak...
I jest tam jakiś domek na drzewie. Aha.
Takie coś zrobiłeś.
Aha. Aha. Czego to było?
Poczekajcie, może jakąś muzykę włączymy.
Nie no.
Nie, nie to. To jest beznadziejne.
Weź Marianka.
Nie, Marianka nie ma. W tym, no.
Czekaj. Czekaj.
Nie no! Alan. Dircik! Chodź tu. Do nogi. Słuchajcie, my musimy ten film już kończyć. Papa.